Witam w kolejnym odcinku z Celesta. No i co? Bez większego przedłużania zaczynamy kolejny rozdział. Golden Reach. Lecimy. Jakieś tutaj rady niepotrzebne. I tak, no w poprzednim odcinku uciekłem panu Oshiro, którego bardzo nie lubię. I w tym odcinku po prostu no lecimy dalej ze wspinaczką, nie? No i tu mamy nową mechanikę, jak widać. Takie gówno. Oj, to jest ptaszek. Kurwa. Czekaj. Dobra, nie będę próbował tam wejść. No i co? Dzisiaj spróbuję... O, mapka. No, no, no. No. Ale ta babka... Aha. Ciekawe. Dobra, bla, bla, bla. Back to your car. Nie, no nie będę się poddawał. Lecimy na szczyt. Szczyt szczytów. Mind the wind. No spoko. Ale ja bym najpierw chciał iść tutaj. Dobra, jednak nie idę tu. No tak, w dzisiejszym odcinku tak sobie zagram z pół godziny. Jak się uda przejść chapter, to fajnie, jak się nie uda, no to chuj, nie? Dobra, jak zwykle tu nic nie ma. Oj, kolejna mechanika! Wiater! No czekaj, muszę to wyłączyć. Uff, udało się.
Kurde, jak ja mogłem spaść tak? Dobra, wracają. Już się zaczyna powoli, kurwa. Uff, udało się. Dobra, i te chmurki trzeba dobrze wytajmować, bo... I tak, biorę truskawę, bo jestem debilem. Czekaj, o, dobra, zrespiło mnie na szczęście. No. Kurde. Oj, muszę ten, cofnąć się. No, udało się. No i teraz wiatr wieje. O, spróbujemy tutaj, wiadomo, nie zginąć. I klasyczek tej gry, żeby nie zginąć, ale no nie wychodzi to. Rzadko to wychodzi, kurde. Jak kucam, to chyba mnie wiatr aż tak nie ściąga, widzę. No to fajnie, fajnie, dobra. O, teraz w drugą stronę. Czekaj, to jest kurwa ten, muszę po niego iść. O, muszę tak, to tak, tu. Inaczej, dobra, zaraz dobędę. Mianowicie tak, nie tak. Mamy run po truskawę. Okej. Okej, dobra, padła mi stamina, no nie. Kurde, no i... Aaaa! Nie mogę tak. Dobra, nie biorę tej truskawy. Bo... Nie chce mi się, no, jebać z tym. I tak, tu muszę iść tutaj, niestety. Aha, to nieźle mnie wyjebało. Aha. No fajnie, fajnie. Okej, nawet nie mogę tak na ukos, to polećmy tak. Do przodu. Kurwa, chujowo zrobiłem. Gorzej to się dało? Pewnie tak. O ja pierdolę. Zaczyna się. O kurwa. Zaczęło się chyba. O ja pierdolę. O ja pierdolę. O Boże.
No kurde, nawet tak nie mogę? Dobra. Mam inny pomysł. Spróbuję się wspiąć na sam szczyt. Kurde, co tak słabo wyskoczyłem? I teraz tak. I w dół. Dobra, co jak to wbije się w ten kamień? Truskawka, zajebiście. No i znowu ta wichura. Uff, udało się. I teraz w drugą stronę. Dobra, na spokojnie. Dobra, nie ma co. Nie będę się wpierdalał w te gówna. Nie mam ochoty ginąć. Tak, tutaj muszę się chwycić tego, jak widać. Okej. Okej, tak to działa. I co, mogę iść na sam szczyt? A. Okej. O, mogę do góry. Yo. No, dobra, lecimy. Jakby to zrobić? A mogę? Ty, jak mam tu przejść? Albo mogę tutaj... Nie wiem, a tu? Co tu mamy? Pewno coś, przez co nie mogę wrócić. Dobra, lecimy. Okej, o i mamy truskaweczkę, super. A, widzę! Bez jaj. Tu muszę. Teraz to będzie, no. Coś glanc, kurde. Oj, bo mi się stamina nie drainuje. O, mamen. Jak ja to przeżyłem? O, mamen, jak ja to zrobiłem? Ale jestem zajebisty w tą grę.
Okej. To plan jest taki. No, trochę inny był plan. Dobra, jeszcze ja to no zdobędę tą truskawkę, bo łatwa jest. Panato. Jeszcze raz, panato. Tu się chwytam. Troszeczkę za mocno, bo to trzeba ten. Chwytasz się z tej strony, bierzesz ją, potem się chwytasz na dolną i kurwa lecisz do góry. Tylko widzisz, nie? To mi nie wyszło. Och, to też mi nie wyszło niestety. Ale teraz wyjdzie. Dokładnie. Okej, udało się. Tak, mamy to. Nie wiem, tu idziemy? No nie potrzebuję guide'a. Tyle? Lol. Takie łatwe? A to muszę... I tam pewnie jest ścieżka główna, tam gdzie to światełko, co nie? No pewnie. No, ale widać, muszę z czegoś coś zdobyć, mianowicie to. Muszę lecieć na samą górę. Przez to przeleci tak. I gitarka. O boy. Udało się. Fajnie. Oj, nie udało się. No to już nie jest fajne, jak się nie udaje, ale co? Teraz jest zajebiście. Dobra, w dół, w dół, w dół. Góra, góra, góra. Równiutko. Nie! Dobra, w dół, w dół, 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 dół. Góra, góra, góra. Perfekt. Pierdolisz. Ale żebym to zdymał. Ty, jak ja to mam wejść? Jak mam to zdobyć? To jest niemożliwa truskawka. Jest możliwe, wystarczy, że zrobię tak.
I teraz tak, tu, pyk, pyk, tu, tu. No nie, nie złapałem się. A teraz dam radę. Kurde, za daleko. Za szybko skoczyłem niestety. Ale teraz uda się. To się uda. Nie no, źle skoczyłem. Dobra, dam radę? Nie dam rady się wspiąć. No niestety. A udało się. No jeszcze raz. Wiadomo, tutaj przejebać to nie jest rzecz trudna. Wow! Ale tu lecę. Nie. A, czekaj, czekaj, bo to spierdalam. Dobra. Kurde, dotkłem, no jak debil. Też jak debil było. Dobra, jeszcze raz. Pyk. Oj, nie tak. Jeszcze raz. Pyk. I timing. I timing. Zajebiście. Dobra, i teraz tak. Pyk. Czy warto zdobyć tą truskawkę? Czy chce mi się ją zdobywać? Chyba nie, wiecie co? Widzowie, ja jej nie zdobywam. Pierdolę. Skaczę tu i lecę dalej. Oj nie. To się rozjebie. Okej. Aj, aj, aj. Aj, aj, aj. Znowu mi nie wyszedł skok. Dobra, i teraz pyk. I pyk. I pyk. Pyk. Uff. I tak, to jest... Leci po truskawiren? No, ej, dobra, to jest 100% do zrobienia. To już tu. To trzeba tak, to trzeba z głową. Pyk.
Okej, dobra. O ja pierdolę, nie gadaj. Dobra, czekaj. Muszę tam dojść w ogóle. Kurwa, to jest tam, tak ostro. O kurwa, dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Kurde, źle gałkę trzymam. Teraz się uda, teraz się uda. Znowu źle, ale jestem głupi. Teraz się uda. A robisz tak. Dobra, jeszcze raz. O ja pierdolę. Dobra. I pyk. Ja pierdolę, znowu się nie udało, ale teraz się uda. Ona to. O kurwa. Nie no. Szkoda gadać kurwa na to nawet. Dobra, udało się, nieważne, tam nie trzeba było wskakiwać. Fajnie, fajnie. Dobra, czekaj, się zregeneruję. Nie. Trzymiesz to, puszczasz. A. To niezłe jajco. No tak to nie. Dobra, jeszcze raz. Aha, padam. Ech, cholera. Jeszcze jedna próba i spierdalam, bo mnie po kur... Dobra, pierdolę to. Nie będę zbierał wszystkich truskawek, bo i tak wszystkich nie zbiorę. A zwłaszcza... No, na pewno ich nie zbiorę wszystkich, więc nie będę próbował. Ja. Okej, dół, nie do góry. Chociaż... Okej, ty mam pomysł. O kurwa. I się chytasz tego. I lecimy. O kurwa. O mi bro. Najpierw muszę przez to... O, no, próbujemy.
No kurwa, jak to zrobić? Nie wiem. Dobra, nie. No nie mam pojęcia. Dobra, spróbujemy to zrobić tak. Więc idziemy tu. Dobra, udało się. Aha! To nie jest wiatr. No ja pierdolę, nienawidzę takich mechanik. Kurwa, wiatru nienawidzę w grach. Nienawidzę wiatru w grach. Ja. No kurwa, jebany wiatr. Nienawidzę cię. Dobra. Pierdolę tą truskawę. Dobra, i co tu mam? Okej. Ty, dam radę to zrobić, tą truskawę. Tak napierdala ten wicher, że tu ja mogę... Aj, dobra, nieważne. Jeszcze raz spróbuję ją zdobyć, ale potem już to pierdolę. Ty, dobra, zdobyłem. Ciekawe. O matko. Ty, dobra. O. Trochę fartem, ale się udało. Co to za kula? Nie no, śnieżkami we mnie będą napierdalać. O kurwa. Aha! To celuje we mnie. No nie.
Aj, dobra. Ty, rozjebałem dashem. Okej. Dobra, też. Kurwa, ty dobrze mi. Ja pierdolę, myślałem, że mi dobrze idzie. Dobra, tutaj pyk. Aha, dobra. Ja myślałem, że można dashować w to, a nie można. Super! Super impreza. Wybieram se znowu. Pyk. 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 Pyk, pyk. No kurde. Dobra, udało się. Ty, udało się. O kurwa, ty. Na tej chmury nie musiałem dotykać. O ja! Dobra, teraz śmignę. Jednym tym. O kurwa. Nie trafiłem. A teraz śmignę tak o. Oj, dobra. Kurwa, greedy byłem. Aj, byłem tutaj, no kurwa, debilem byłem akurat tu. Kurwa, źle. Dobra, ostatni ten. To już będzie ten. Nie biorę truskawy jak coś. O ja pierdolę, dobra, teraz będzie git.
Ło matko, udało się, dobra. Dotarłem. Do Ridge'a chyba. Chyba to jest, kurde, to. Nie wiem, co to jest, Tyrolka? O, Teo. Ja pierdolę. Teo. No co tam? O, żyje. Jednak stał po chwili. To jest gondola, czy co to jest? Dobra, lecimy. No, wygląda. Dobra, lecimy. Nie, no to na pewno nie jest bezpieczne. No. No tu prawda, mogliśmy spierdalać z Teo. Wiele by mi to krwi oszczędziło. No. Co jest? Oho! Nie no. Najgorzej. Czekaj, sobie mikrofon przestawię. O kurwa, Teo, coś to odjebał. Dobra, trochę sorry za dźwięki, dobra, działa, test. O kurwa. O kurwa, o kurwa, o kurwa. Co jest? Demony.
Picture a feather floating in front of you. Wow, widzę go. Też widzicie, nie, widzowie? Okej. Just slow and steady. In and out. O, dobra, X-em. Napierdalamy! Do góry. O kurwa, to trzeba idealnie w ramkę. Dobra, na spokojnie. Lecisz, lecisz, lecisz. Wysoko, wysoko, wysoko. Dobra, dobra, dobra. Wysoko, wysoko. Do góry, do góry. Góra, góra. Dobra, dobra. Dobra, dobra, ale łatwe to jest. Bo jakby taka gra cała była, to bym... Jezu, ale bym dobry w nią. O, udało się. Już nie muszę klikać. No. Teo. Wow. No fajne, fajne. Dobra. Ty. I skończyłem chapter. LOL. Tak jak na razie chapter na odcinek udało mi się. Udało mi się to trzymać, ale kurwa no. No nie powiem. O. 100 śmierci tak zajebałem. Zajebiście. No, ale i tak ich nie, aż tak nie czułem. Dobra, kolejny chapter tutaj mamy. Mirror Temple. Ale to już będzie w przyszłym odcinku, który będzie kiedyś. Pojutrze albo jutro. Zobaczymy. No więc to było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało. Ja się z wami żegnam i widzimy się jutro o 16:00, jak zawsze. I co? Pa, pa.